Dzisiaj, dziś wieczór, tutaj we Chramce, w hotelu Windsor, już wkrótce się rozpocznie, ale zanim rozpoczniemy część nieoficjalną, bardzo byśmy chcieli, żebyście Państwo zapomnieli o tej oficjalnej, która od lat.
I dlatego już teraz wybierzemy sobie asystentkę, tudzież medium. Będzie to zupełnie losowo wybrana i osoba, którą oczywiście sam wybiorę. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Wszystkie kobiety się odwracają. Myślą sobie, Jezu, jaki on jest brzydki, o Boże. Brzydal, konferansjer brzydal. Tu się boję, bo tu generalnie panie są obstawione panami. Jest ciężko, jest ciężko.
Musiałeś mogliby cię znaleźć później.
Ale serdecznie zapraszam. Serdecznie zapraszam. Zapraszam serdecznie, zapraszam panią serdecznie.
Nie, to jest koroneczka na ręce, więc sama pani chciała.
Znaczy ja powiem tylko tyle, mam nadzieję, że jest pani ubezpieczona. Nie jest, bo impreza nie jest ubezpieczona, no dobrze.
Bo impreza nie jest.
Zapraszamy panią na scenę. Tak, na scenę, bo tutaj możemy tak, nie? Tak będzie familiarnie.
Dobrze. Nie, to będzie lepiej prądy będą przepływały wtedy.
I teraz tak, jak pani ma na imię?
Edyta.
Pani Edyto, będzie pani naszym medium, dobra? Dobra. To teraz proszę powtarzać za nami, dobra? Te gesty, które będziemy wykonywać.
A my bardzo prosimy, bo bez medium to wszystko by się nie udało, nie byłoby możliwe. Bardzo prosimy Was, żebyście robili wszystko to, co medium Wam pokaże. Skupcie się.
Uwaga. Rączki do przodu, wszyscy. Tutaj też, tam też dalej.
Medium
Ja wiem, że niektórzy mają zajęte sztućcami, tam świetnie, prezes świetnie, szefostwo świetnie, bardzo dobrze, uwaga. I jedziemy. Один, dwa, trzy, cztery, pięć, seks. I uwaga, wyobrażamy sobie teraz, zamykamy oczy, wyobrażamy sobie coś sympatycznego, bardzo dyskretnego. Tak jest, Beyoncé na plaży, to wersja dla chłopców, prawda?
biją.
Albo na przykład, nie wiem, nie przymierzając George Clooney, to wersja dla pań. Również w wersji dyskretnej.
Cały w koronkach.
Cały w koronkach, tylko wy i on. Uwaga, i teraz robimy tak.
Ale kręcimy, kręcimy.
Chwytamy się za głowę, tak jest, bo to strasznie głupie, co wam każę robić. Dobra, uwaga. Tak jest i teraz ważny moment dla facetów. Chwytamy się za piersi. Swoje, proszę pana, swoje.
Ale medium piersi, piersi.
Piersi. No i teraz pani trzyma na tych piersiach, a my trochę popatrzymy. Świetnie, nie, nie. Generalnie to jest obraz i pejzaż cieszy, nas też. Uwaga, i teraz robimy tak. Hop.
Strzepujemy całe zło.
Z całą złą energię, z którą przyszliśmy na imprezę, żeby się dobrze bawić, tak jest. I teraz robimy najtrudniejszy gest taki. Hucz, hucz, hucz. Proszę o pomoc. Tak jest. Brawa dla naszej asystentki. Z tobą nie skończyłem. Rączki do przodu. No tak, jak już jesteś medium, to rączki do przodu. Bo to jest, moi drodzy, to jest najczęściej spotykana pozycja u dzieci. Wiecie, jak się nazywa? Ją można spotkać najczęściej w sklepie z zabawkami. To jest pozycja daj. Mamo, tato, daj. Prosimy, żeby pani zamknęła oczy. Proszę nie. Zamknij oczy.
To jest twoja chwila prawdy. To jest chwila, to jest chwila, dobrze. Proszę cię. Dla ciebie. Taka dyskretna.
Nie podglądaj, łobuziaro jedna.
Taka dyskretna niespodzianka od Krysi Aguilery. Wow, teraz zobaczcie, ćwiczyła tę minę 3 miesiące. Duże brawa dla niej, słuchajcie. Brawa, brawa, brawa! Takich prezentów, dziękuję pięknie, dziękuję za pomoc. Będzie dzisiaj więcej. Na pewno dla tych, którzy się, że tak powiem, przebrali. Wiem, że dużo pań dzisiaj przyszło tak koronkowo, prawda, ubranych. I to jest dobra informacja. Tych niespodzianek dzisiaj będzie naprawdę całkiem sporo.